Ten budynek był ważnym punktem, którego powstańcy nigdy nie zdobyli. W latach 1867-1868 powstała tu największa w Warszawie łaźnia parowa Michaiła Żdanowicza. Zbudowana na planie podkowy z wysokim kominem pośrodku. Przez dziesięciolecia była jednym z charakterystycznych punktów tej okolicy. Z czasem budynek urósł. W dwudziestoleciu międzywojennym dobudowano go o kolejne kondygnacje, tworząc jeden z największych budynków biurowo-mieszkalnych w Warszawie. Mieściły się tu biura fabryki Schichta, słynącej z proszku Radon i mydła Jeleń, a na dachu stał jeden z pierwszych neonów Warszawy, właśnie tej fabryki z Pragi. W tych murach działało także Krajowe Biuro Towarzystwa Strażnica, Muzeum Kolejowe, a później Muzeum Komunikacji. Podczas II wojny światowej budynek pełnił rolę posterunku granatowej policji i niemieckiego szpitala polowego, a w czasie Powstania Warszawskiego był ważnym punktem niemieckiego oporu. Dziś mieści się tu Wojewódzkie Centrum Stomatologii. Z zewnątrz ten budynek to nic nadzwyczajnego, ale te mury pamiętają 150 lat historii Warszawy. A jeśli chcielibyście wesprzeć mój kanał, to link macie przypięty w komentarzu pod filmem, bo to była Ciekawsza strona miasta.